Jak było w Polsce, kurwy jebane, było chujowo, kurwa, czy wiecie, było chujowo, bo kurwa pojechałem tam, kurwa, jak, jak turysta i jak turysta zostałem wyjebany przez wasze polskie, kurwa, ceny buraczane, na przykład litr mleka, kurwa, baćkowego czy łaciatego, czy jak to kurwa się nazywa, kosztuje trzy złote dwadzieścia groszy za litr. Co daje przy dzisiejszych cenach, dzisiaj mamy październik, dziewiąty październik dwa tysiące dziewiąty, daje to dolar czternaście centów za litr mleka. Teraz tak, w galonie mleka jest trzy przecinek siedemdziesiąt osiem setnych litra, czyli za galon mleka w Polsce płacimy cztery dolary trzydzieści dwa centy. I teraz tak, pójdę wam na rękę, że nie jesteście już ostatnimi kurwami, ale to jest wszystko między nami, bo wszyscy wiemy, że jest dokładnie tak jak powiedziałem, jesteście kurwami biedakami. Dobra, pójdę wam na rękę, zarabiacie przeciętnie siedem razy mniej od przeciętnego Jankesa. Co nam daje cztery dolary trzydzieści dwa centy za galon mleka w Polsce razy siedem. To się równa trzydzieści dolarów przecinek dwadzieścia cztery centy. Tyle mu kosztowałby galon mleka, gdyby w Stanach była tak rozpierdolona gospodarka jak w Polsce. A przy dzisiejszych cenach galon mleka w Chicago kosztuje jednego dolara siedemdziesiąt sześć centów. Czyli teraz dzielimy trzydzieści dolarów dwadzieścia cztery centy, galon mleka, cena w Polsce galonu mleka, przez jednego dolara siedemdziesiąt sześć centów cena galona mleka w Chicago, to nam daje siedemnaście przecinek osiemnaście, czyli przeciętny Jankes, kurwa, żyje siedemnaście przecinek osiemnaście razy lepiej, siedem, no powiedzmy siedemnaście razy lepiej od przeciętnego robaka, biedaka, cebulaka. Czy muszę wam coś jeszcze więcej powiedzieć? Jeśli tak, to zaczekajcie, jak wam powiem, po ile jest cottage cheese w Polsce, skurwysyny.